Być może Cię to zszokuje, ale stanie się liderem w swojej branży jeszcze nigdy nie było takie proste. Wyobraź sobie, że istnieje narzędzie, którego nie używa dziewięćdziesiąt, jak nie sto procent Twojej konkurencji i które przyciąga potencjalnych klientów dwadzieścia cztery na siedem. I nie, nie są to płatne reklamy. Narzędzie, o którym mówię, jest całkowicie darmowe, a najlepsze jest to, że jeśli potrafisz go używać, to wystarczą dwie, trzy godziny tygodniowo, żeby zaczęło działać. Brzmi zbyt dobrze, żeby było prawdziwe? Nie martw się, gdy zaczynałem swój pierwszy biznes, również tak myślałem. Poświęcałem godziny na wysyłanie wiadomości, które nie działały. Traciłem pieniądze na reklamy, które nie przynosiły żadnych zwrotów. Aż do momentu, kiedy odkryłem to narzędzie, a bardziej sposób, o którym przed chwilą Ci powiedziałem, użyłem go i w niecały rok miałem ponad dziesięć tysięcy osób, które mogły usłyszeć o tym, co mogą ode mnie kupić. O czym mówię? Oczywiście o platformie, na której właśnie mnie oglądasz. O YouTubie. Platformie, z której jeśli potrafisz korzystać, to tak jak mówiłem, jesteś w stanie budować zaufanie, przyciągać potencjalnych klientów non-stop i co najważniejsze, stać się liderem w swojej branży. Dlaczego? Już tłumaczę. Widzisz, fakt, że Twoja konkurencja opiera się tylko i wyłącznie na wiadomościach, mailach, płatnych reklamach, ewentualnie jakichś krótkich filmach, tworzy lukę w rynku, którą Ty jesteś w stanie wykorzystać. No bo zobacz, wyobraź sobie teraz taką osobę, która codziennie dostaje dziesiątki mailów z ofertami, które potencjalnie byłyby dla niej interesujące. I gdy wchodzi na tego maila, to widzi te wszystkie firmy, które blokują jej dostęp do wiadomości, której akurat szuka. Gdy wchodzi na swojego Instagrama, w propozycjach są tylko i wyłącznie oferty od osób, które chcą jej coś sprzedać. A gdy wchodzi na telewizor czy na YouTube'a, non-stop wyświetlają jej się reklamy osób, które cały czas chcą po prostu coś jej wcisnąć. Tą osobą, którą być może sobie właśnie wyobraziłeś, może być dosłownie każdy człowiek we współczesnym świecie, bo tyle, ile firm próbuje dobić się do naszych drzwi, próbuje nam coś wcisnąć, no to jest po prostu niewyobrażalne. I teraz jeśli zacząłbyś tworzyć filmiki na YouTubie i ludzie zaczęliby wchodzić na Twój kanał, poszukując rozwiązania na jakiś problem, który akurat miał miejsce w jej życiu, znajduje Twój filmik i klika w niego z własnej woli. Wyświetlają jej się jacyś tam ludzie, którzy właśnie kupili reklamy, ale ona tylko i wyłącznie czeka, żeby posłuchać właśnie Ciebie. Pomyśl, w jaki sposób zmienia się podejście tego człowieka do oferty, którą możesz mu przedstawić w trakcie tego filmu, po tym, jak pomożesz mu rozwiązać problem albo chociaż część tego problemu. Jej podejście zmieni się diametralnie i to jest właśnie klucz do pozyskiwania klientów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I nie mówię tylko tego jako osoba, która coś tam sobie gdyba. Nie, pomogłem już wielu osobom robić genialne wyświetlenia na YouTubie, dzięki czemu wszyscy, którzy oglądali te filmy, dowiedzieli się, Co te dane osoby mają do zaoferowania. Pomogłem wielu zwiększyć ilość rozmów sprzedażowych i widzę, w jaki sposób prosty kanał na YouTubie zmienia konwersję, zmienia sprzedaż i zmienia ilość potencjalnych klientów, których przyciągamy do naszego biznesu. Robert Cialdini w swojej książce Wywieranie wpływu na ludzi mówi o zasadzie, która w skrócie polega na tym, że jeśli robisz coś dla ludzi, to czują się oni zobowiązani chociaż w jakiś sposób Ci to oddać. I dlatego właśnie na przykład, jak byłem na studiach, to starałem się zawsze rozdawać ludziom gumy do żucia, ponieważ każda osoba, która ją ode mnie wzięła, czuła się chociaż lekko zobowiązana, żeby mi to oddać. Oczywiście nie mówię tutaj o gumie, chodzi mi tutaj o pozytywnym nastawieniu wobec mnie. I tak samo działają filmiki na YouTubie. To działa dokładnie tak samo, jakbyś rozdawał ludziom darmowe rozwiązania, które później przeradzają się w to, że osoba, gdy będzie miała kolejny i kolejny problem w swoim życiu, który będzie podobny do tego, który pomogłeś jej rozwiązać, trafi właśnie do Ciebie i być może tym razem kupi Twój produkt. To nie wygląda w ten sposób, że zaczniesz wstawiać na YouTube'a i po miesiącu, dwóch, trzech zaczniesz sprzedawać niesamowicie wiele. U niektórych moich klientów tak to wygląda, u niektórych nie. Co jest gwarantowane, że jeśli będziesz regularny, będziesz potrafił opakować filmy w dobry sposób, mówić w taki sposób, żeby ludzie faktycznie chcieli Cię słuchać i jeszcze zrobisz bardzo dobre call to action, czyli wezwanie do działania, które zaimplementuje w ludziach tą chęć współpracy właśnie z Tobą, to nie ma najmniejszej możliwości, żebyś nie zaczął pozyskiwać więcej klientów i do tego stał się liderem w swojej branży, budując z ludźmi niesamowite zaufanie. Jak już jesteśmy przy książkach, to może powiem jeszcze o jednej genialnej zasadzie, która kompletnie zmieniła moje życie, z książki Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi Dale'a Carnegie'ego. Bo widzisz, gdy zaczynałem swój biznes, na czterdzieści rozmów sprzedażowych sprzedałem dosłownie dwóm osobom i działo się to dosłownie z jednej rzeczy. Dla kontekstu, w obecnym momencie na dziesięć osób, które przychodzą ze mną na rozmowę, średnio osiem coś ode mnie kupuje. I dzieje się tak dlatego, bo zrozumiałem, że ludzie nienawidzą, jak się im coś sprzedaje. Dlatego właśnie pałamy negatywnymi emocjami do ludzi, którzy wstawiają nam reklamy w trakcie meczu, który akurat chcemy obejrzeć. Dlatego właśnie, gdy dostajemy wiadomość, która po prostu chce nam coś wcisnąć, to nawet nie zwracamy na nią uwagi, bo nie lubimy sprzedawców. Co innego, jeśli czujemy, że to my chcemy kupić od danej osoby. I to właśnie to uczucie jesteś w stanie uzyskać dzięki kreowaniu tych wirtualnych relacji z potencjalnymi klientami właśnie poprzez kanał na YouTube. Liderem jest osoba, która wzbudza w nas pozytywne emocje, za którą chcemy podążać, więc pomyśl, jak czują się obecnie Twoi potencjalni klienci. Czy właśnie te pozytywne emocje w nich wzbudzasz, czy chcą oni za Tobą podążać, czy jednak dokładnie tak jak ja nie starasz się im czegoś wcisnąć na siłę. Jest taki cytat, który uwielbiam, że człowiek uczy się na błędach, a mądry człowiek uczy się na błędach innych. I jeden z błędów, którego niesamowicie żałuję, jest fakt, że nie zacząłem prowadzić kanału na YouTube wcześniej. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że teraz jest to dużo i to dużo łatwiejsze niż myślisz. Chcesz wiedzieć dlaczego? Tego dowiesz się w tym filmie. Klikaj, oglądaj i do następnego. Trzymaj się, papa.